Witam serdecznie na moim kanale UseSmartApps. Zamierzam w nim pokazać, jak używając różnych aplikacji komputerowych tworzyć nietypowe wizualizacje danych i jak łączyć ze sobą efekty pracy w różnych programach. Zapraszam. Jeśli interesuje Was tworzenie nietypowych wykresów w Excelu, projektowanie kokpitów menedżerskich w Excelu, wizualizację danych w PowerPoincie, edycja filmów w programie Movavi Video Editor dwa tysiące dwadzieścia jeden bądź edycja grafiki w programie GIMP, jesteście we właściwym miejscu. A oto próbki tego, co można stworzyć w wymienionych aplikacjach. Tu mamy przykład wykresu zwanego prędkościomierzem. Wykres jest utworzony w Excelu. Tu widać dalekie od klasycznych wykresów nietypowe wizualizacje danych, również utworzone w Excelu. W PowerPoincie można wykazać się inwencją, zwłaszcza w przypadku różnego typu wyliczanek. Tworząc filmy, można wykorzystać animacje przygotowane w PowerPoincie oraz grafikę zaprojektowaną w edytorze GIMP. Można tworzyć na przykład własne tła, tak jak to widoczne w tej chwili na ekranie, lub ciekawe napisy. Zapraszam do śledzenia mojego kanału i oglądania kolejnych filmów.